Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale IThardware w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia. Chciałem, żeby te podsumowania wróciły do normalnego cyklu, czyli premiera albo w niedzielę, albo w poniedziałek. Niestety choroba mi w tym przeszkodziła i mieliśmy przerwę zarówno tutaj, jak i na moim kanale, ale już wracamy i ja Wam chcę przypomnieć z tego miejsca o konkursie adwentowym IThardware, który jeszcze trwa, jeszcze macie do zgarnięcia. No, na ostatnią chwilę, jak ktoś to ogląda dzisiaj, to do końca, czyli w dniu premiery tego filmu, jest jeszcze i piątka dwanaście czterysta F, bardzo fajny procesor do zgarnięcia. No i oprócz tego trzy inne nagrody, więc bierzcie szybko udział w konkursach, tak szybko się kończą. A dzisiaj jeden z moich widzów napisał do mnie i pochwalił się, że udało mu się zgarnąć A I O w tym konkursie, więc cieszę się, jak ktoś jeszcze z Was no, zgarnął jakąś nagrodę. Pochwalcie się w komentarzu, ja z chęcią właśnie cieszę się, jak widzowie z YouTube'a zgarniają te nagrody, fajnie by było. A my tymczasem przechodzimy sobie do newsów, więc Zapom- nie zapomnijcie też zasubskrybować kanału. Zaczynamy od tego, że T S M C z procesem dwunanometrowym, tak zwanym dwunanometrowym, bo wiadomo, te nazwy procesu są umowne. Jeżeli chodzi o T S M C, on się nazywa dokładnie dwa N. Zaczną produkować w dwa tysiące dwudziestym piątym roku chipy i pierwsze z nich dostanie Apple do swoich iPhone'ów siedemnaście Pro. Tutaj jest jakby dywagacja, czy być może chipy do R T X-ów serii pięć tysięcy będą w dwóch nanometrach, ale nie sądzę, one mają zadebiutować pod koniec przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego albo początkiem dwa tysiące dwudziestego piątego, więc skoro donoszą nam, em, przecieki o tym, że najpierw dostaną je iPhony siedemnaście Pro, które zadebiutują prawdopodobnie na jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w związku z tym ciężko by było, żeby R T X-y serii pięć tysięcy były wcześniej. No, ma być to rewolucja, jeżeli chodzi o upakowanie tranzystorów, jak i o efektywność energetyczną. Zobaczymy. A jak jesteśmy przy, y, no, półprzewodnikach i produkcji chipów, no to w Chinach, uwaga, zamyka się trzydzieści firm dziennie produkujących półprzewodniki i chipy. No wiecie, tutaj należy rozgraniczyć, bo ktoś się złapie za głowę, o Boziu, dobrze by było, żebyśmy my mieli chociaż w sumie trzydzieści firm w naszym kraju, a tam dziennie się tyle zamyka. To nie są firmy produkujące układy na poziomie T S M C, Samsunga czy Intela. To są dużo, dużo niższe poziomy, to są często proste układy elektroniczne i tutaj podwinęła się noga firmom z państw środka. Chcieli być sprytni, chcieli wystrychnąć na dudka rynek, a sami siebie, że tak powiem, lekko <clears throat> bez mydła No, e, chodzi o to, że te firmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwudziestym drugim roku produkowały bardzo dużo chipów. Zatowarowały się niesamowicie, no bo były braki wtedy i hurra, Eldorado, zarabiamy masę pieniędzy. I myślały, że jeżeli skończy się już ten taki kryzys, łańcuchy dostaw zostaną odblokowane, że im to wszystko będzie ładnie schodzić, będą sobie to sprzedawać i tak dalej. Okazało się, że rynek troszeczkę jakby ich nie potrzebuje, że się za bardzo zatowarowali, w związku z tym siedzą z produktem na magazynie, którego nie mogą sprzedać. Nieuczciwe podejście do sprawy w tym momencie nie pomogło i takie firmy bardzo mocno tracą. Oczywiście ci najwięksi gracze z państwa środka dadzą sobie z tym wszystkim radę, ale bardzo dużo mniejszych firm, e, pod tym względem upada. Jak jesteśmy przy Chinach, no to może chiński procesor Zhaoxin. Nie wiem, jak to się czyta, jak ktoś wie, to niech mi fonetycznie napisze w komentarzu. Ośmiordzeniowy procesor K X siedem tysięcy o taktowaniu, e, trzy przecinek siedem gigaherca. No, nie jest być może to jakiś spektakularny twór, bo czternastonanometrowy, ale już wydajnością dogania siedmią ge-, siódmą generację Intela i piątkę siedem czterysta. Jest nieźle, jest nieźle. Widać, że ten chiński, e, przemysł procesorowy powoli pnie się do góry. Ja wiem, że to w-, wielu z Was, e, no, jakby wywołuje uśmiech, że co to ma być. No ale od czegoś trzeba zacząć i moim zdaniem powolutku, powolutku, e, te procesory będą coraz lepsze. Tak samo jak powolutku, powolutku dostaniemy Ryzeny osiem tysięcy G, czyli A P U na najnowszej serii Ryzenów. To będą aż, e, dwa Ryzeny trzy, e, dwa Ryzeny pięć, trzy Ryzeny pięć, bo jest jeszcze wersja Pro i jeden Ryzen siedem z dopiskiem G i zintegrowaną kartą graficzną z rodziny R D N A trzy. Oczywiście każdy z tych procesorów dostanie odpowiednią ilość modułów, m, takiej karty graficznej. Dla mnie najciekawsze będą testy. Jak te karty wypadną, e, znaczy te procesory z kartami z-, zintegrowanymi wypadną w testach. Pokładam w nich no dość spore nadzieje. Zobaczymy, jak to koniec końców wyjdzie. A teraz przeskakujemy do innego producenta procesorów Intela, ale też kart graficznych, ale też konkurenta Nvidia pod względem rynku A I. I Intel tu mówi, że, e, czas Nvidia na rynku A I i ich dominacji jest policzony. Dlaczego? Ano dlatego, że wszyscy teraz bazują na, em, kartach graficznych czy rozwiązaniach, e, Nvidia, jeżeli chodzi o A I, ale przez to muszą implementować swoje rozwiązania na zamknięty standard CUDA. Tak zwane cuda, te inne, e, Nvidiowe. Natomiast, e, wszyscy według Intela i Pata Gelsingera woleliby bazować na, e, bardziej otwartym modelu i na, e, języku programowania Python, e, co jest bardziej dostępne i łatwiejsze do implementacji niż właśnie, m, opieranie się tylko i wyłącznie na technologii Nvidia. I tutaj, e, Pat Gelsinger przewiduje, że Nvidia nie padnie pod względem jakiejś takiej, że konkurencyjny sprzęt zacznie wychodzić, że nagle Intel czy A M D stworzą lepsze rozwiązania, tylko że po prostu rynek stwierdzi, że on nie chce już robić pod CUDA, tylko zacznie wszystko na Pythonie i wtedy znaczenie Nvidia jakby w tym sektorze spadnie.
Moim zdaniem no, jest to myślenie dość mocno życzeniowe, bo wydaje mi się, że w momencie, kiedy tak zaczęłoby się dziać i istotne straty zaczęłoby to Nvidia przynosić, być może wtedy zdecydowaliby się na jakiś open source'owy model dostępu, czy też programowania A I pod swoje chipy pod A I. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Zobaczymy też, jak będą wyglądać Intel Core czternastej generacji odświeżone Raptor Lake'i w tych słabszych wersjach, czyli non-K, i to na to czekamy, bo pojawiają się już w sklepach czterysta dziesięć F, czterysta czterdzieści, tutaj bez niczego, czyli te najsłabsze procesory Intela. Ich premiera prawdopodobnie za mniej niż dwa tygodnie, bo zaraz początkiem stycznia na targach C E S. Też jestem ciekawy wyceny tych procesorów i ich wydajności. Jak jesteśmy przy Intelu, to dostały one aktualizacje, między innymi kart graficznych pod i G P U Meteor Lake'a, bo tam już mamy nowy, nowy rodzaj i G P U, właśnie bazujący bardziej na kartach tych, które Intel też dostarcza jako zewnętrzne karty graficzne do komputerów, e, więc taki, taka aktualizacja została wypuszczona. Tych kart jestem mega ciekawy i czekam na pierwsze testy, a najchętniej sam bym przetestował takiego Meteor Lake'a z jakąś mocną, zintegrowaną kartą graficzną, jak to tam wszystko śmiga. Cały czas przy Intelu jesteśmy. E, aha, to już ten temat z e, Nvidią, który powiedziałem. A, to tak, bo pomyliłem tematy. Z rozpędu poleciałem temat o, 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 o I G P, o jakby kartach graficznych pod A I, a to był temat o tym, że Intel może produkować karty graficzne dla Nvidii, bo Intel, jak wiemy, rozpoczął ten swój e, projekt Founders, e, Intel Founders, gdzie produkują dla firm trzecich, już niby ze Snapdragonem mają umowę, będą e, świadczyć takie usługi jak T S M C czy Samsung i w tym, e, w tej materii chcą być konkurencyjni. Ja prawie dwa lata temu robiłem pierwszy odcinek na ten temat, że Nvidia może produkować u Intela, że A M D może produkować u Intela i w tym momencie już te rozmowy wchodzą na wyższy poziom i za niedługo może się okazać, że w przeciągu dosłownie kilku lat karty graficzne Nvidia będą klepane w fabrykach Intela. Niesamowite, prawda? E, to jest temat, który ja w całości poruszyłem w tamtym tygodniu na swoim kanale, więc jeżeli ktoś jest bardziej ciekawy większej rozkminy na ten temat, to zapraszam na mój kanał. A jeżeli jesteśmy już przy Nvidii, no to koniec G T X-ów. Umiera seria G T X szesnaście, a wraz z nią ogólnie dopisek do kart graficznych G T X. Pytanie, jaki będzie następny po R T X-ach, bo G T X-y w tym momencie już schodzą nam z rynku, schodzą ze sceny, zostają same R T X-y. No ale być może za niedługo i R T X-y zaczną chylić się ku upadkowi, że tak powiem, ku skreśleniu, pojawi się coś nowego i tutaj Też miałem pełny odcinek na swoim kanale na ten temat. Proszę Was też, żebyście Wy zasugerowali, co może być po G T X-ach. Po, przepraszam, po R T X-ach. R T X-y wzięły się od Ray Tracingu, czyli to R się wzięło od Ray Tracingu. Wydaje mi się, że teraz modna jest em, sztuczna inteligencja A I, więc być może od tego weźmie się następna nazwa. Tylko że jeżeli weźmiemy A i do tego podmienimy za R, to wychodzi nam A T X i no trochę by to się gryzło ze standardem A T X. Wydaje mi się, że taka nazwa nie zadebiutuje, byłoby to mylne, więc A I T X być może. Zobaczymy. Ehm, tak jak seria G T X debiutowała jako ten przedrostek z przodu z kartami serii dwieście, bo jako przedrostek z tyłu już ona się pojawiła w serii dziewięć tysięcy G T X, tak G T X dwieście pojawiło się jako pierwszy właśnie w serii dwieście, R T X w serii dwa tysiące, więc z tym, z tym kartami z dopiskiem z przodu. W związku z tym następna nazwa miałaby debiutować dopiero w momencie, kiedy mielibyśmy R T X sześć tysięcy, siedem tysięcy, osiem tysięcy, dziewięć tysięcy, dziesięć tysięcy i dopiero seria dwadzieścia tysięcy mogłaby mieć zmienioną nazwę. Moim zdaniem to zbyt długi okres czasu i wcześniej zadebiutuje ta zmiana nazwy. Dajcie znać, jak według Was to będzie wyglądało. A jeżeli chodzi o debiut właśnie kart graficznych, e, Nvidia, no to wiemy, kiedy zadebiutują R T X serii cztery tysiące Super i mamy te daty. Mamy je dokładnie. ósmego prawdopodobnie stycznia zostaną zaprezentowane na targach C E S. Jeżeli się uda, będę chciał przeprowadzić dla Was live'a z tego wydarzenia. Natomiast później w odstępie mniej więcej tygodnia będą one debiutowały. I tak, szesnastego stycznia czterdzieści siedemdziesiąt Super. I tu jest taki trochę odwrócony cykl, bo zazwyczaj te wydajniejsze debiutują najpierw, ale tutaj od najsłabszej będą debiutować na rynku. dwudziestego trzeciego stycznia czterdzieści siedemdziesiąt Ti, a trzydziestego stycznia czterdzieści osiemdziesiąt, więc jeżeli ktoś z Was p-, chciał kupić kartę graficzną w budżecie około, znaczy trzy i pół tysiąca złotych i więcej, bo poniżej tej kwoty niewiele się na rynku zmieni, być może potanieje troszeczkę zwykła czterdzieści siedemdziesiąt, być może czterdzieści siedemdziesiąt Ti, które i tak koniec końców będzie znikać z rynku, być może te karty troszeczkę potanieją, więc będą jakieś roszady, tak czy inaczej może warto się powstrzymać z zakupem karty graficznej, co najmniej do prezentacji tych kart graficznych nowych i ich ceny. Wiadomo, później trzeba poczekać na debiut sklepowy i jeszcze troszeczkę poczekać na spadek cen, bo wydaje mi się, że te ceny tych kart graficznych będą topnieć po premierze. To nie będzie tak, że utrzymają się na takim samym poziomie, z jaką będą debiutować ceną. Natomiast tak czy inaczej, no Jeszcze z dwa miesiące czekania, że tak powiem, jeżeli ktoś chciałby się powstrzymać. Jeżeli ktoś się nie chce powstrzymywać, byku, kupuj. Powstrzymywać się można bez końca. Poczekasz do końca lutego z zakupem serii Super, potem zaczniesz e, słyszeć o R T X-ach serii pięć tysięcy, no to stwierdzisz, a dobra, to poczekam do wiosny i tak będziesz czekał i czekał. No. Ja tak często, ja tak czekam na PlayStation. Yy, miałem kupić yy, na, na Black Friday. Kilka lat temu jeszcze serię cztery, teraz już trzy lata jest z nami seria pięć i ja cały czas nie kupiłem, bo tak czekam do usranej śmierci, tak nie można. Już mamy zapowiedziane PlayStation pięć Pro, które prawdopodobnie podobnie zadebiutuje na miesiąc przed premierą G T A sześć. Będzie to taka konsola reklamowana jako idealna do G T A sześć. Wiadomo, taka gra jak G T A sześć będzie idealnym boosterem do sprzedaży samego PlayStation pięć Pro. No i tutaj ma ono gigantycznie zyskać na wydajności. Co prawda układ procesorowy zostaje ten sam, dość antyczny Zen dwa, natomiast jest to konsola stworzona do grania w cztery K, gdzie już procesor odgrywa znacznie mniejszą rolę niż karta graficzna, ale układ graficzny dostaje potężnego kopa, bo ma być to R D N A trzy, czyli nie R D N A dwa, a już R D N A trzy, więc układ nowszy sporo, sporo wydajniejszy, nawet jeżeli weźmiemy taką samą ilość jednostek obliczeniowych, a ilość jednostek obliczeniowych wzrośnie z trzydziestu sześciu do sześćdziesięciu. Więc raz, że prawie dwukrotnie rośnie ilość jednostek obliczeniowych, to jeszcze zmienia się ich technologia na sporo nowszą, więc naprawdę solidnego kopa wydajnościowego dostanie takie P S pięć Pro. No i jakiego kopa cenowego? Ja przewidywałem cenę nie niższą niż trzy tysiące złotych, nawet okolice trzech i pół tysiąca i na chwilę obecną wychodzi na to, że niewiele się myliłem albo będę się mylił, ponieważ ma być ta konsola o sto dolarów droższa od wersji tej Slim, która teraz wyszła, czyli tak naprawdę nowej wersji PlayStation pięć, e, która w polskich sklepach pojawiła się w cenie dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli dwa tysiące siedemset złotych. pięćset, nie, znaczy, przepraszam, sto dolarów to jest około pięćset złotych, nie, nawet sześćset, jeżeli kurs dolara jest gorszy. Oczywiście od razu w tym przeliczeniu, to ktoś się złapie za głowę i sobie przeliczy sto dolarów, to przecież za tam około te cztery złote, czy czasami nawet poniżej, to jest przecież jakieś czterysta, a nie pięćset złotych, tak? Ale ja przeliczając te dolary na złotówki, od razu jakby mnożę to ra-, jako pięć albo troszeczkę wyższy współczynnik, bo to jest taka przybliżona wartość, która jeszcze dolicza cła i wszelkiego rodzaju inne podatki do tej kwoty. No to to by wychodziło mniej więcej trzy tysiące dwieście złotych. Ale wydaje mi się, że oprócz tych stu dolarów od samego Sony dostaniemy jeszcze jakiś podatek od nowości i konsola faktycznie będzie kosztować bliżej trzech i pół tysiąca złotych. Na ile sprawdzą się te moje przewidywania? Zobaczymy na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Albo czwartego? Czekajcie.
Tak, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc już w sumie za niedługo. A dobra, to ja już czekam na to PlayStation pięć Pro. Już nie kupuję zwykłego PlayStation. Nowego Switcha czekam na następną generację i na nowe PlayStation pięć Pro. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A yy, pff, niestety, czy też stety, Microsoft nie planuje yy, jakby konkurencji, a przynajmniej o niej nie słyszymy dla PlayStation pięć Pro, ale już niedługo po PlayStation pięć Pro wypuszczą nową generację i wydaje, yy, wygląda na to, że prawdopodobnie Sony też wtedy będzie wypuszczać już PlayStation sześć okolice dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i wtedy też e, ma na, nadejść e, następca Xbox Series. Jak to się będzie nazywać? Cholera wie, bo Microsoft tak żongluje tymi swoimi nazwami, że za nic nie można się domyślić, jak będzie się nazywać następna generacja. Wstępnie miała ona zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, ale wygląda na to, że zadebiutuje właśnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym, więc no fajnie, fajnie się dzieje. No i na samym końcu taki tylko mały dodatek gamingowy. Epic Games wygrało pozew przeciwko Google o ich praktyki monopolowe, które to Google narzucał bardzo duże, no takie, nie wiem, podatek, czy tam jak, jakby to można było nazwać, mm, opłaty. To chodzi o to, że głównie chodzi tutaj o Fortnite'a, bo o który był na Androida, że jak coś kupowaliście w tym sklepie Fortnite'a, to oczywiście musiało przejść przez system płatności Google'a zintegrowany właśnie ze sklepem Play. No i e, z tej kwoty tylko siedemdziesiąt procent trafiało do Epica, bo trzydzieści procent pobierał Google. No, taki podatek od własnej platformy i że to na nim możecie sprzedawać. No i ten proces Google przegrało. Więc no, ciekawa, ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o walkę o swoje. Dobrze, że im to wyszło. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się, mam nadzieję, szybciej niż za tydzień, czyli być może w pierwszy dzień świąt. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru, nocy. Cześć.